Witam Was, kochani. Tym razem pokażę Wam przepis na przepyszne roladki schabowe z mięsem mielonym w środku. Zapraszam do oglądania filmiku. Do przygotowania roladek schabowych z mięsem mielonym potrzebujemy około 2 kg schabu, pokrojonych w plajstry i rozbitych. Mięso przyprawiamy przyprawą do kotletów schabowych lub dowolną, jaką lubimy. Potrzebujemy również mielone mięso. Mam kilogram mielonej łopatki wymieszanej z karkówką. Do mięsa dodałam 2 jajka, 2 łyżki bułki tartej, sól, pieprz do smaku, 2 łyżki płaskie przyprawy do mięsa mielonego oraz łyżeczkę czosnku granulowanego. Całość dokładnie mieszamy. Teraz przygotujemy roladki. Plajster schabu. Układamy odrobinę mięsa, około 2 łyżek i zwijamy. Przygotowane roladki będziemy panierować. Jeżeli zostało Wam mielonego mięsa, możecie bez problemu upiec z tego kotlety. Roladki panierujemy w jajku oraz bułce tartej wymieszanej pół na pół z mąką.
Roladki smażymy na rozgrzanym oleju na średnim ogniu. Z każdej strony na złoty kolor. Jeżeli podobał Wam się przepis, zapraszam do dawania łapek w górę oraz subskrypcję.